No i siemanko, siemanko, z tej strony Salve.
Linero!
No i gramy sobie Survival Games, takie wiecie, Games, Survival Games.
Gates!
Ja proponuję SG Join 13.
Dobra, cicho. SG Join 13.
LOL! Masz też takiego laga miałeś?
No mam dalej. O, już nie.
O, już nie mam. <laughs> Fuck, mało FPS-ów.
Jest, mam.
Dobra, damy radę. O, to jest ta mapa, o niej, co ci o niej mówiłem, ale taka sobie jest.
Ile ma? Kurde, mam lagi, mi siostra jakieś popieranie włączyła. Fuck.
Fucking bitchin', Mr. Fucking Baby.
Słabość tu teren mi generowywuje.
No i ogólnie pozytywnie jest cały czas do przodu. Jest poniedziałek, prawda?
O, ktoś ma ban. Pathmage Chota.
Puffmage.
Żegnamy Bloodfly. Fly.
No, czemu się nie odlicza jeszcze?
To zaczyna to się?
No ma się zaczynać! SG Vote. Start game in 20 sets.
No tutaj wstanie. Akurat gościu obok mnie wyszedł. Hej.
Czekaj, sobie tutaj to tak ustawię.
Ej, wszedł jakiś Mr. Hunter.
Żeby było widać, ile nagrywamy.
O. 8, 7.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go, go, go! Fuck, fuck, fuck!
Kurwa.
To będzie moje fuck. No i gówno. Mam tylko te. Dobra, biegniemy.
Mieczyk żelazny.
Dobra, tutaj ogólnie nie można sojuszy. My nie biegniemy, nie będziemy biegli w tą samą stronę tam.
Ja mam tylko mieczyk żelazny, więc mam lipę.
No to masz fajnie, ja mam stary 2 te stejki. Gówno, jeszcze się tu zablokowałem.
Żelazne i dwie miski.
Jeszcze się tu zablokowałem w tym. No i w dupie, tak jest. Szybciej!
Coś to.
No zablokowałem się jeszcze w tym, w pajęczynie. Dobra, spadłem. Znaczy zeszłem z niej. Zszedłem.
Tyle 10 minut wytrwać.
No, to tam wiadomo i potem się drugą rundę od razu walnie. I będzie pozytyw. Jest skrzynka, w której nic nie ma.
Jestem jakiś lepszy. Jest jakiś domek. Dobra, tu jeszcze nikogo nie ma, więc skrzynki będą moje.
No, dobra.
Za przeproszeniem za ja go nie oddamy. Ich.
Fuck, fuck, gościu mnie zaraz zabije.
Bo stawiam, że będą 4 skrzynki. Oczywiście zawsze są 4 wtedy, kiedy ja chcę.
Dokładnie. Ogólnie to tak sobie gramy, tutaj gramy. No jest pozytywnie, no.
I tak chyba nie ma tu żadnej skrzynki.
No i gówno, jeszcze jakiś gościu mnie goni z ironowym tym. Spadaj ode mnie, lol, ziom.
No i po co ja wchodziłem, stary, do tego domu?
Skąd ja mam wiedzieć, stary? Ty się mnie pytasz.
No powiedz mi. No.
Fuck! Ale kombosa mi walnął. Frajer. No i gówno dedłem. I dupa.
Kilet salwę.
Dupa! To wszystko przez ciebie.
Ty tam też zaraz dedniesz.
Jeszcze się otworzyło.
Ja wierzę w to. O, jak on tam sobie ten parkuruje, gra sobie, to my właśnie pójdziemy na parkura sobie. O, sobie poskaczemy troszkę, poczekamy na niego. Aż dednie.
Ja tu się emocjonowywuję. Nas 13 zostało.
Ja pierdzielę, ale żem pograł.
12. Wow, 10 minut.
Super.
Aha, to lajtowo.
O, spokojnie. Kurczę, sprint mi się wyskoczył.
No to. 10 minut, potem druga rundka.
Sprint mi się wyłączył. I jump.
Też tak.
Jump.
Cio, w tym domku będzie skrzynia, na stół.
Fuck. Damy sobie Quake Pro. TV na Pro.
Jest skrzynia. O Boże.
Jestem pijany.
Poza Iron Botsami nic nie ma fajnego. Bots. Bots.
Ziu. Bro, lol.
Coś skraftować mogę? Łopata! Mogę skraftować łopatę!
Ale widzieliście, jak to zrobiłem?
Skrzynia.
Dobra, to się piłem.
Ej, czemu pusta? Jaki bezsens? Nie, jest diaks w niej. Yeah!
Ja, diaksa masz? Dobra, ja wbijam na 15. SG join 15. Nie 16, tylko 15.
Salve join the channel.
User joined the channel. No siema, chłopaki.
Salve left the channel. Skrzynia.
Jestem 9, 8, 7. Ale tu jest to jest ta mapa, co jest dużo skrzyń.
Ma...
Bo mam fajny nick.
Ta pusta skrzynia? Czy to co na spawnie jest tak dużo?
To co na spawnie jest tak dużo. Fuck, mam to co chciałem.
No dobra. Ogólnie na tym serwerze zacząłem dzisiaj grać i jestem 5000 w rankingu. Jestem taki profesjonalista.
No już myślałem, że mi ukradł. Zdecydowanie jestem...
Zjedzmy sobie mięsko, albo nawet dwa.
Ja może gram tak, prawda, od 2 tygodni, ale gram ogólnie mało.
Sporadycznie.
Sporadycznie, dokładnie.
Tego słowa ci zabrakowało.
Jestem... Tak, dokładnie. To są w ogóle... To są braki, to są dziury w mózgu, prawda?
O, cio, ja wchodzę na jakieś drzewko.
O, dobra, ja tego typa zabiję, bo ma też leginsy.
Leginsy.
Leginsy. No tak pisze leggings, jak ja to mam czytać?
Nie wiem. <laughs> Dobra, mi idzie bardzo pozytywnie.
Fuck, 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 on ma! Fuck!
Fuck, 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 on ma. Fuck.
No nie, no bo wiesz.
<laughs> Zrozumiane.
No bo on miał ironowy miecz.
O, widzowie. O. Dadłeś?
Nie.
Cio, skrzynia.
To by był mega fail już. Fuck, ale za mną biegnie.
Portki mam.
Siema, ziom.
Portki jeszcze mam.
Siema, bro.
O, jest druga skrzynia.
Siema, salve. Nagrywasz? No tak. Ej, ej, chodźcie, chodźcie na piątkę. Nie, na jakim ja jestem teraz w ogóle? Na 13. Ej, chodźcie na 13, bo ja nagrywam.
Pewnie tak. Nie oszukuj swoich widzów i nawet swoich oponentów.
Kogo?
<laughs> Spadłem.
<laughs> Zabiłem go! <laughs> Co?
A jaki miał ten?
Jaka? On, wiesz, tam miał EQ, ten żelazny miecz miał i ten Iron Helmet i leginsy.
A ty z czym biegasz?
No ja chodziłem z leginsami i ten. I...
Jakimi?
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 Złotymi!
I.
I niczym, i więcej. I miałem jeszcze mieczyk do tego.
Dobra, cześć.
Drewniany, stary.
Chcesz mój kamienny?
No, o, a jakim jesteś? SG?
Na tym.
No, cycki.
No co byłem.
S.
<laughs>
Ja jestem na 15. Chodźcie na 15, bo ja nagrywam. Na 15 zapraszam.
Tak. Tak, tak, tak.
Bo ja nagrywam. Na 15.
Tak, tak. Tak, tak.
Ja nagrywam. Mam 180 tysięcy subów. Ja nagrywam.
Skrzynia. Gówno. Nie będę się tak wyrażał po prostu.
Woo! Fuck! <laughs>
Oh, fuck.
Dobra, ja tu nie płynę, bo nawet nie wypłynę stąd i już zginę.
No właśnie, ja płynę.
Tak płyniesz, płyniesz po tej...
8 nas.
I tak płynę, płynę po tej fali.
Ja już gram z 10 minut, nie?
5, 6, 7.
<laughs> 5, 6, 7.
Na raz, na dwa, Linero sobie gra.
Na 3, na 4, rozwali ich kufery. Na 5, na 6, no chcę mieć trochę jeść. Na 7, na 8.
Linero nie jest łosiem.
Na 9, nie. No już się nie będzie rymowało, więc trochę z lipy, wiesz.
Ale to nie moja wina, to ty zacząłeś.
Zabiję krowę. To nie moja wina, że ojciec pił.
Baby, we can do it!
To nie moja wina, że ojciec pił, a matka była
Dokładnie.
dziwką.
O, jakiś gościu chyba na spawnu.
Czemu jak już dostaję itemki, dostaję itemki te, które mam? To jest w ogóle korupcja jakaś.
No nie? Kur!
Dedłeś.
Trzeci. Znaczy czwarty.
Jak tam szybko tak deadly u ciebie?
No ja nie wiem, stary. Ja zabiłem jednego typa, stary, miał 100 razy lepsze ten EQ ode mnie. Ja tu, stary, na 30 FPS-ach jadę gówno. Ja uważam, że to wszystko przez FPS-y.
W ogóle Bóg w tej <laughs> banej grze.
Dokładnie, to jest wszystko przez FPS-y.
Bóg.
Według mnie Minecraft powinien być na innym silniku, bo Java naprawdę... Nie mam nic do Javy, ale...
Jawa śmierdzi.
Dokładnie. SG Join 14.
Śmierdzi salwem.
Salve Linero.pl jesteś... No, nie wiem.
O, skrzynia. Proszę, nie otwarte dwie skrzynie. Yeah.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy chcą być pozdrowieni.
Ja chcę, proszę, weź mnie. Opróżnione skrzynki.
Ja zapraszam na 14, ja nagrywam. Ja nagrywam na 14.
A, bo tu jest spawn.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
Here spawn. Jakie mam w ogóle ten? Aha.
Kurczę, jeszcze walnąłem w...
O Boż.
Fuck! No ej, jakie cheaterstwo! No gówno! Jaki bezsens!
Dedłeś już?
Nie, po prostu miałem ten... Czekaj, jak to się nazywa?
Sen.
No i zapomniałem. Aha, ironowy miecz. Przez przypadek nacisnąłem E. Miałem stary złoty miecz, to co? To mi zabrali. No bo lak skrzynka.
Ja też tak mam, że już biorę, już mam wykło, nagle nie mam i on sobie wziął.
Właśnie. Właśnie tak jest. I to jest, to tak jest zawsze.
To jest w ogóle...
Tak jest zawsze.
I to jest korupcja. O, cofka.
Korupcja w PZPN.
W ogóle nie, wychodzę.
Dlaczego? No jaki bezsens i to jest... Jaki bezsens, jak... Też się tak cofło i znowu mnie cofło.
Znowu cofka.
I znowu.
No, znowu. Jaki to jest totalny bezsens.
Jest! Przynajmniej teraz znalazłem prawdę.
Ja musiałbym jakiegoś typa zabić, nie ma cholery, wszystkie skrzynki opróżnione.
Dobra. Pozytywnie.
No ale trudno, spawn przeszukajmy jeszcze raz na wszelki wypadek.
No ja tak samo jak przychodzę na stąd, to zawsze przeszukuję, gdyż jakiś za przeproszeniem imbecyl może coś zostawić.
Nie, bo ja plecy zostanę skin. Musiał zostawić.
O, chyba tu nic nie ma.
Czek. Ja bym musiał jeszcze jakąś szolkę znaleźć, skrzynkę znaleźć.
Baby, we can do it. O, coś tu jest. Jest tu skrzynka.
O, coś tu jest.
Ej, ja chcę tą skrzynkę, bro. Jest, wziąłem. Znaczę.
A,
No rzeczywiście. Dobra. Dobra. Ty cały... O, ty już, stary, żyjesz 11 minut, prawie 12, stary.
widzisz rekord.
Jesteś moim mentorem.
Rekord świata Andrzej Sałata.
Ho, ho, ho.
Czekaj, tu będzie skrzynka, ja wierzę w to. Ja wierzę w to głęboko.
To jest Maciek. Dodałeś to w ogóle do tej prezentacji?
Nie. Nie chciałem się tego ściągać wtedy.
No to było powiedzieć, poprosić stary mądrego kolegę, ja bym ci to zrobił.
No, okej.
Za późno, bo już wysłałeś to. Jak to ona ma?
Podwójna skrzyna! Zielaga.
Zielaga! Widzicie? Widzicie, jakich mamy nauczycieli? Zielaga. Zielaga@gmail.com.
Zapraszamy, można tam wysyłać wszystkie cenzuralne i nie
Ej, tu jest tak ktoś, że otworzył z jednej strony tą skrzynkę i z jednej strony jest opróżniona, a z drugiej nie.
Tak?
No. To jest taka ciekawostka na ten odcinek. Jeżeli jesteście na SG i macie podwójną skrzynkę, co nie?
Nie! Nie! Nie, nie mów, my to wiemy.
To da się ją otwierać dwa razy i dwa razy będą itemki. Jak otworzysz...
Pierwsze z jednej strony, potem z drugiej strony.
Jakiś fiutek tu biega po spawnie.
No ale to jest głupia mapa, ona jest duża.
Jakiś fiutek tu biega po spawnie.
Jak...
Zabijemy fiutka?
No, bifiutka.
O, do nogi.
Bo nie masz takiego... Na którą jutro masz w ogóle? Do szkoły.
Nie wiem.
Nie ma jutro Jacka!
Wiem, kończę godzinę wcześniej, muszę na was czekać.
Aha.
Korupcja. Jest, fiutek tu jest.
Dobrze ci tam. Widzisz, i po co poszedłeś rok wcześniej do szkoły?
Bo JJ nie żyje.
Żyje. Ma się dobrze. Tak napisał MC Sobieski i tak musi być.
No lak, jaki fucking lak.
Ale patrz, tu nie ma żadnej tej walki.
Zabiję go, zabiję go!
Fight.
Zabiję go! Zabiję go!
Gol!
Jest, zabiję go.
Zaraz wbije tata albo brat. O, nie drzyj japy.
Zamknij ryj. Tak?
No coś w tym stylu. Nie drzyj japy, zamknij ryj.
Wygram, wygram, wygram to. O Boże, ile mam ironowych mieczy. Mam prawie cały set ironowy poza hełmikiem.
Hełmik najważniejszy.
Hełm jest najmniej ważny. On sobie spadł, stary. I nie da mi jako kill go.
No nie da ci.
Jaki frajer.
Dobra, dobra.
Jeszcze tylko żarcie przerzucę na...
Serio?
Tutaj.
O, tutaj.
Ale on, wiesz, jaki on farta miałem, że go zabiłem?
Tak?
Bo on sobie tak daleko rzucił ten, niechcący tak za daleko rzucił ten, perłę. I go stepło nie zdążyło go tepnąć, a on spadł.
<laughs>
A ja go tak goniłem.
Ciota.
I nie umiałem go trafić, bo lag był. Dobra, ja panowie czekam tutaj na kogoś. Ja jak coś nie mam miecza. Ja czuję czyjś wzrok na sobie.
Czyjś wzrok.
No tak. On na mnie patrzy. Ktoś na mnie patrzy. Salve nie.
Ktoś cię ma na oku. Czekaj sobie, słuchawki to jest cisza, okej.
Ma mnie ktoś na oku, ktoś wypadło mi oko po drodze i ktoś mnie ma na oku.
Sucho. Chyba ktoś ma oko na to.
No gdzie oni są?
Nie, nie wiem.
13 na spawn. Poczuję się jak admin.
No, dobra.
Idzie ktoś.
Kordy 2.
Ej, jaka jest mapa w ogóle?
Ma.
14. Kordy 2. Nie co ja napisałem? Kordy 2. No ej, no znowu! No jest. X minus 219, Z 331.
Kolega nam się tu zbugował na drabince.
219 w tamtą stronę. W tamtą. 3, 3, 1.
Ej, gościu się tu zbugował na drabince, biedak.
Każdego szkoda.
Nie da się go uderzyć.
Czekaj, czekaj. Minus 219, 3, 3, 1. Dobra, w dobrą stronę idę chociaż. To jest pozytywne, nieprawdaż?
O, zabiłem go. Nie.
Dobra, już chyba wiem mniej więcej gdzie iść.
Jak ja mam go zabić, stary? Nie da się go zabić.
Bo stary to jest snajper, nie? Snajperów się nie da.
On stary jest jak na środku drabinki se stoi i się go ubić nie da. Dostał jednego hita i już więcej się nie...
219, 3, 3, 1. Ale mi się to zwiększa zamiast pomniejszać. O, w tamtą stronę. Tam jest spawn. Sobie wezmę mieczyk, bo...
Dobra. Pa ile Linero wytrzymał, nie?
No, zdecydowanie, stary. 15, 16, 17 minut.
Cwany. 16, 17 minut.
17. Mam 17!
Dobra, tam jest ktoś, dobra. Dobra, idziemy na typa.
Jaka cofka? Ty też teraz miałeś cofkę?
No. Ile razy na tym serwerze mam cofki, stary.
Ja stary prawie co cały czas w ogóle sobie dam.
No, ja to wyobrażam sobie, bo tak mam.
Dobra, bright mam na full. Baby, we can do it!
Won piorunie zasrany.
If you know what I mean.
O, ten gościu co się zbugował, wyszedł z serwera.
Ej, czemu ja mam te kordy?
Teraz...
Aha, wiem czemu. 219 i 333. 219 to w tą stronę.
Jak ktoś we mnie wędką rzuca, to... No jest tam ktoś. Ja muszę iść do niego.
O, jakiś typo tam, dobra, już chyba wiem mniej więcej gdzieś spawn. Spoko. Widzę już ten płotek, to znaczy...
O, dobra, widzę jego nick. A tu jest skrzynka.
Ale ty nie musisz po mnie krzyczeć!
O, hełmik żelazny wreszcie.
Nie krzycz po mnie.
Nie wiem, jak mam do niego tam pójść.
O, to ja też.
Widzę, gdzie on jest, ale nie umiem do niego się dostać. On nie żyje. On chyba się nie rusza.
Żyję. Ty o wszystkich mówisz, że nie żyją.
Bo on nie żyje na pewno.
On żyje.
Znam jego mamę.
Nie znasz.
Gdzie on tam jest, to ja tędy sobie spróbuję wyskoczyć przez mur.
No gdzie jest ten bro?
No chodź tu, ziąbek, bo ci wydupię w twarz, stary, dostajesz kill streaka na butaj.
Killstreak'a na buta. O, no pewnie.
No co, no? Ty też tak masz czasami.
Zawsze robię killstreak'i na buty.
Ty masz też czasami, że coś chciałbyś zrobić?
Nie, buty. On tu jest. No patrz, on prawie czekał tu na mnie.
Masz też...
Zabiłem go, hy, hy, hy.
Jak tego typa zabiję, to się tak będę śmiał. Jaka kaleka, nie wierzę w niego. Seriously? Jaka kaleka. Idiots everywhere, naprawdę.
No kurde, ile mam już żarcia. Mam całe full eku żarcia. I ironowych mieczów.
Całe full.
On tu stary czekał tylko aż przyjdę na niego, on stary nie chciał iść na spawn.
Jaka kolega.
No podniosłem się kiedyś te perły Endermana. Dwa diaksy mam! Dwa diaksy mam. Ej, a stąd się już nie da wyjść.
Ja.
Ale file. A nie, ja przecież muszę te perły podnieść, kurde. No tu są.
Baby, we can do it. Jaka akcja. Jaka kaleka z tego typu, naprawdę masakra.
Dobra, Ender Pearl.
Baby, we can do it, we can do it all night.
Kurde.
Nie widziałem tej. Dobra, na jakim ja jestem? 14? Nie. Tak, 14.
Jest, wyszedłem stąd. Craftbox 1. Craftbox ja to serio wgrywam, mam full set ironowy.
Tak?
No.
Ja mam tylko chestplate z tego. Ze złota.
I idzie ty podobnie. <laughs> On jest gównem jakimś.
Gówno!
On gównem jest.
Chcę się poczuć, stary, jak prawdziwy mężczyzna. Chcę wygrać SG po raz 11. No i gdzie ten bro? Jeszcze mnie od tyłu weźmie.
Dostał, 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 dostał. Siema, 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 bro.
Siema, siema, Kacper Werema. No bo to trwa.
Linero won the Survival Games on the Arena 13.
Woo!
13, 13. Woo! Linero bezkonkurencyjny, nawet bez diaksowego miecza, cały żelazny Linero.
Wow, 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 no to jesteś kozak.
Te perły Endermana mnie uratowały, stary.
No ale ja chcę, stary.
Gdybym tak to mi siedział w kurce. No, to ty kończysz, kończymy.
Jest. Nie!
A, no ty kończysz, kończymy.
No dokładnie.
No to mówię, nie?
Tylko tego typa nie ma nigdzie.
Strolowałem pułapkę, he, he. Dobra, ja wychodzę z mojego Minecrafta. I zobaczmy, co się tam dzieje na moim pulpicie. O, nic się nie zmieniło.
<laughs>
Ło, nieźle, nie?
No masakra. No i gdzie ten typo jest? Ja chcę kończyć Survival Jungle Island.
Ilu was zostało?
Właśnie nie wiem.
Dużo? Czekaj, może moja siora się nie wylogowała, to jakiegoś karniaka.
Karny!
Ej, wylogowała się.
Co?
Rrr.
Zobaczę, czy tam...
No i gdzie jest ten typ?
Mogę...
Ja go tu chcę, now! Dobra, w tym momencie będzie cięcie jakby co i pokażę wam się, jak pojawię. Ale to jakby co, to nagrywamy cały czas.
Pokażę się, jak pojawi.
Nie rozumiem sensu tego zdania.
Kto cię rozumie?
Pokażę się jak wam jak pojawi.
No.
No żal mi go! To tak jest nie fair, naprawdę, przedłużać grę. No ja tu, stary, już ósmy raz widzę, że ktoś wygrał na szóstce, teraz na dwójce.
Ty stary ten?
Ja chcę tekst salve...
Nagrywasz teraz?
Co?
Nagrywasz?
No jeszcze nagrywam.
Nie ma cięcia?
Nie ma cięcia, po prostu cięcie zrobię przy renderowaniu. Jak się nie pojawi długo, jak będę wiedział. No wiesz, o co mi chodzi.
No. Czekaj, ja ZW.
Okej.
A w sumie już będę spadał z escape'a.
No to...
Więc...
Więc... Zdecydowanie.
Siema.
Siema.
Dobra, już będę spadał.
No to spoko.
Bo już prawie 4 godziny.
Co?
No, to na razie.
No, trzymaj się. Ej. I gdzie ten typ? No naprawdę. On już mnie sam zostawił. Ja tu muszę, prawda? No, tutaj, prawda, taka audycja radiowa. Taka audycja radiowa nam się szykuje. I gdzie ten typ? Naprawdę, ja nie rozumiem takich ludzi. Ja nie rozumiem. Nie rozumiem ludzi, którzy 3 dni nie pokazują się na spawnie. Ja rozumiem 2. Ale 3 to już jest przesada, naprawdę. No pokazuj się, ty penisie, rudy, głupi, śmierdzący penisie, frajerze. Nie, dobra, naprawdę. Ja zaraz wyjdę. Wychodzę dokładnie. Jest teraz, jak patrzę na Audacity, jest 24 minuty i... Za jak będzie 20. I 20 sekund. Jeśli do minuty nie przyjdzie ten typ, to ja mu wydupię w twarz i wyjdę z survival, z tej areny. Bo to jest naprawdę coś, to jest rzecz niewiarygodna, która dzieje się na oczach wszystkich. Ogólnie to tak. Ja no, nie wiem, kiedy zobaczycie ten odcinek. Być może oglądacie go w czwartek albo w piątek, bądź może nawet w weekend. Pierwsze muszę wrzucić materiały, które wcześniej nagrałem. I tak, ja go nagrywam oczywiście w poniedziałek. Dokładnie. No i widzicie mojego pięknego Steve'a, bo mnie nie stać na premium, bo uważam, że premium nie jest mi jak na razie potrzebne. Wiem, że są jakieś tam przywileje i tak dalej, ale nie, ja premium nie, to nie dla mnie. Wolę sobie w CS-a na Steamie pograć, bo mogę dostać admina.
Naprawdę. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. I co? No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja mam nadzieję... Gdzie on jest ten pedał? Widziałem błyskawicę. Albo to była błyskawica nade mną po prostu. Dobra. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, pozytywny komentarz. Oraz jeżeli jesteście nowi na moim nowym kanale, prosiłbym was o zasubskrybowanie go. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa. I cześć!